Siemano wszystkim, tutaj Szlajki, a to jest ponownie Don't Starve. Don't Starve, przeepicka gra, przeżyliśmy już 3 dni. Miejmy nadzieję, że polecimy jeszcze dalej. Ja tak jak mówiłem, nie grałem bez was. No, teraz pewnie jak wejdziemy, to będzie noc. I stwierdziłem, że odcinki będą miały 2 dni tylko, bo jeden jest naprawdę długo, znaczy 3 dni przetrwać. Czy <laughs> w sensie, że 3 noce tak naprawdę, 3 dni całe przebiegać, to jest naprawdę długi odcinek, pół godziny. A nie chcę, żeby wam się ta seria przejadła i mam nadzieję, że jakoś mi to wyjdzie. Do teraz nie wiem, co to jest ten gnom, co on daje. No niestety, ja przed chwilą wrzuciłem już pierwszy odcinek z pierwszego sezonu. Sezony będą wtedy, gdy padnę, rozpoczyna się nowy sezon. Zobaczmy tu ax. Aha, dobra, to rozrasta się spoczko. Szybko wejdźmy w opcję. To jest wszystko ok, dobra, continue. Zobaczmy sobie może te drzewko. Dodajmy paliwka i lecimy. Kurde, przydałoby nam się kamienie, bo musimy mieć Science Machine. Bo inaczej bez tego ani rusz, kurde. To jest box of thing. Aha, dobra. Zobaczmy. Czyli to jest religijny artefakt. No dobra, no. Spoczko. Mi tam to nie przeszkadza. Dobra, jest dzień, lecimy dalej, kurczę. Nie, pójdziemy tu na górę. Wow. Może upieczemy sobie je najpierw. Szybko spamik, żeby się ugotowały.
Dobra, już żołądek jest lepszy. W lepszym, jak to kurde. <laughs> Boże, ja naprawdę nie wiem, co się ze mną dzieje. No nie! Fuck yeah! No fucking way! <laughs> Nice! Kurde, gold by nam się przydał, a nie jakiś głupi, zwariowany. Dobra, kopiemy. Kurczę, złoto by się przydało, no. Jeju. Ja chcę złoto. Ja nie proszę o wiele, ja tylko chciałbym złoto dostać. To jest naprawdę złoto, to jest na wagę złota tutaj. Boże, na wagę, złoto jest na wagę złota, no normalnie, jakie ja mam teksty, to normalnie <laughs> rozwalające, kurczę. Dobra, tutaj przebiegnijmy się jeszcze po tej pustyni, ustójmy się jakoś tutaj. Musimy poznać tereny, bo będą... O! Panowie świnki! Kurczę. Spoczko, idziemy do kolegów. Cześć, świnko! Spoko. Fuck, sami. Okej. Skąd my mamy te złoto, kurczę, wydobyć? Tutaj co to jest? Boże, masakra, co są za jakieś łby? No nie. Ha. Ha, spoko. Czyli nadal nie wiem, do czego to służy. Ach, fuck, padł następny. Nitro. What the fuck, dlaczego non stop ten nitro wypada? A, mi by się akurat przydało złoto, a nie nitro. Tu jest flint. Tu mamy to. Kurczę, ile flintu, ile z tych marchewek. Tutaj się przydadzą troszkę te... Tam był drzewiec? Czy mi się zdaje?
Fuck, ale się wystraszyłem. Jakby tam był drzewiec, to by było przesrane. Naprawdę. Kurczę, już gadam, a to pół dnia przeleciało nam. Naprawdę. Szybko ta gra naprawdę mnie wciąga i przyspamuję troszkę wam tymi odcinkami, naprawdę. <laughs> Tutaj nic nie ma. Dobra, no to co? Ogólnie nie wiem, o co chodzi z tymi świńskimi głowami. Jak ktoś wie, o co chodzi, to niech napisze. Zawsze jakieś info mam. Ale złota do teraz nie mam, kurde. Może ten nitro trzeba przepalić. Ring thing. Nie, nie mogę tu założyć. No kurczę. O, tutaj się jeszcze pozbiera berries. Berries także. Robi się noc. No nie. Indyk. On nam zabiera te borówki. Może to borówki są? Nie wiem, co ja gadam w ogóle. <laughs> A ogólnie później będziemy musieli łopaty sobie zrobić i powykopywać je. No fucking way! To ładnie się załatwiłem. Tam był flint, ale dobra, już nie. Wolę nie. Lecę szybko do domu. Tej borówki. Dobra. Mamy troszkę marchewki. Tutaj nasionka. Dobra. Add fuel. Dobra. I kurczę, marchewkę. Marchewka bardziej chyba ich tutaj zachęci do tego przyjścia. Dobra, zjemy sobie to, bo nasz żołądek naprawdę jest troszkę głodny.
Ogólnie wiem troszkę o tym, że naprawdę jest troszkę postaci, Boże, postaci chciałem powiedzieć. Że jest troszkę postaci w tej grze i są naprawdę fajne. Lubię oglądać na przykład niektórych spoczko youtuberów. No. Troszkę się boję. Kurczę, ten Science Machine by się przydał. Ale nie chce nam, kurczę, no wylecieć. Co mam zrobić? Naprawdę, to jest wciągająca gra, tak jak mówiłem. I spoczko się w nią gra. Ale jestem troszkę za ten, bo nie wiem, skąd te złoto wziąć. Kurczę, chyba powinno ze skały wylecieć chyba, nie? A nie chce wylecieć nam. Byśmy od razu zrobili sobie rope. Dłuższą sukienkę. To by było. Be mine. O co z tym chodzi? A, ten. Jak to ma? Ul to chyba było. Albo mi się zdaje. Fishing rod. O, fishing rod by się przydał, ale byśmy musieli pozabijać pajączki. Standardowy lag przy ładowaniu świata. No ale cóż, każdy tak ma podobno, że ma laga, gdy mu się ładuje świat. Oh no, god damn it, mamy brodę. Jak ja mógłbym pozbyć się tej brody, ludzie? Czy to jest flint? Flint się przyda. Berries. Ogólnie mam pomysł, żeby się jak na przykład wyruszymy, to żeby sobie też te campfire rozkładać i wtedy będziemy mieli gdzie powracać, na przykład parę byśmy takich mieli. I byśmy normalnie mieli gdzie mieszkać, tak już oficjalnie, bo czy byśmy mogli przechodzić. O, pszczoła nie może za mną. O! O! Kurnie.
Są jakieś złe kwiaty. Tu jest jakaś dziura. Kurczę, naprawdę troszkę coś tam. A, to królik, okej. Boże, co to było? Boże, ile flintu będziemy mieli. O! To chyba od mojego umysłu się tak coś podwójnie widzę. Tak, to chyba od mojego... Dobra, mamy spear, czyli włócznie. Naprawdę, ty... On się nawalił <laughs> chyba. Co on pił przed odcinkiem? <laughs> No, spoczka, ale okej. Ludzie, jak się znacie na tym Don't Starve'ie, to moglibyście napisać, skąd mogę wytrzasnąć te głupie kamienie, znaczy złoto. Jak się znacie na tym. Bo ja seriously, seriously nie wiem. I don't know. Gdzie ja mogę te złoto dostać? Teraz to ja bym już musiał wracać, kurde. Ale nic kreatywnego w tym odcinku nie zrobiłem, no. Kurczę, niestety. A może to są jakieś postacie, kurczę. Jest też taka opcja, że to są postacie. I one tak ten. Dobra, trzeba szybko dymać do domku. Bo jak noc mnie zastanie, a ja nie będę w domku, to będzie masakra, kurczę.
Coś czuję, że nie zdążę. Szczerze by się nie zużywała. No to kurde, jednak w rekompensacie wam walnę jeszcze trzeci ten dzionek, bo to jest troszkę przymulony dzisiaj był ten odcinek. Poza tym niech się robi ciemno. My jeszcze zejdziemy tu w dół, aby no, zobaczyć, czy coś tu sensownego znajdziemy, ale nie widzę, kurczę. Zaraz nam się pochodnia skończy. Więc żarełko tak także, więc będzie ciężko nam przeżyć. Kurczę. Dobra. Lecimy w górę. Mam nadzieję, że jakiś króliczek złapał tam. Dobra, złapał się coś. Dobra, postawimy tutaj. No niestety, sorry ludzie, że takie są przymulone te odcinki, no ale cóż. Och! Co ja odwaliłem? Nie chciało mi się... Aj! Chciałem to zjeść! No weź! GG. Tutaj proch. Spoko. Węgiel mamy, ale hardcore, ej. Nice. Ej, ale węgiel to jest dobry, dobry tip, ej ludzie, naprawdę. Czyli jednak coś dzisiaj kreatywnego zrobiłem. No, w tym odcinku. Opa.
Dobra. Podejdziemy tu. Upiec. No fucking way. Ja się boję. Boję się tej gry. Seriously. Dobra, jeszcze tego króliczka. Co jest? Ej. A. Tu jest nasz królik. Opa. What the fuck, co to jest? Ja się boję. Dobra, uff. Jak mi ulżyło. Ej, naprawdę ja już się... To mój mózg. Co możemy zrobić, żeby nam mózg zwiększył poziom? Naprawdę, on już troszkę świruje. Mam nadzieję, że tak szybko to nie zakończy tej serii, kurczę. Bo siarka by była. Czy co? No fuck. Co możemy wywalić? Dobra! Bij szmatę! Spoczko. Mamy jakiś, kurczę. Mamy tutaj jakieś żarcie. Nie wiem, co to jest, to także... Animal Truck. Bawoły! Jezu, moje kochane. Jak ja was lubię, koledzy. Co to było?
No fucking way. Mój mózg jest psychiczny. I mózg mi siada na... A! Nie! Koledzy, ja od was jestem, ja z wami jestem. Tam jest jakaś osada. What the fuck? Chest! Dobra, ej, tutaj się osiedlimy. Spoko. Ej, no nie, to jest naprawdę master. Koksiarsko już mamy. Kamienie. Co jeszcze? Co jeszcze? Co jeszcze? Drzewo. Gdzie my zrobimy sobie next campfire? Chyba że nie będę mógł się tu osiedlić, to kurczę zdupienie będzie. Jest, dobra. Osiedliliśmy się. Tutaj futerko mamy. Czyli gdzie my czyli tu jesteśmy osiedleni i tu. Okej. Teraz nie możemy nic. Okej. Dobra. Zrobiliśmy naprawdę dzisiaj dużo w tym odcinku, jak dla mnie. Przynajmniej. Dobra ludzie. Ja się chyba pożegnam już. Naprawdę ten odcinek dla mnie był epicki. Tylko coś mi się z tym. Ja muszę jeszcze coś na forach poczytać trochę o tym. O tej grze, bo to jest naprawdę epicka gierka. A troszkę jej nie czaję. Może przetestujemy troszkę?
Aha, spoczko. On pewnie się będzie dłużej palił, mam nadzieję. A my zjemy, żeby nasz świetny żołądeczek nie był głodny. Dobra. Ludzie, ja kończę, więc siemano. Ja wszystkich ten i zapraszam do oglądania dalszych moich odcinków. Odcinek będzie jeszcze następny w ten sam dzień. <laughs> No ale dobra, więc... Co tam jeszcze? A, ogólnie serwer jest. Na Twitchu rozdaję zaproszenia, więc zobaczycie sami, zapraszam na moje live'y. No, więc siemano wszystkim.